W tym krótkim filmiku pokażę grupowanie elementów i poprawę widoku szkieletu. Utwórzmy sobie grupy, które pomogą nam się z tym wszystkim zorganizować. Zacznijmy od kości. Znowu przechodzimy w widok schematyczny. Jeżeli mamy coś zaznaczonego skrótem Shift D, odznaczamy wszystko, a potem, żeby zaznaczyć wszystkie kości w naszym modelu, po prawej stronie mamy taki skrót Skeleton Selection Mask. Używamy tego, przeciągamy po wszystkich elementach. W ten sposób zaznaczą nam się wszystkie kości. Potem po prawej stronie w zakładce Groups klikamy Create i nazywamy tę grupę Skeleton. To samo robimy z geometrią. Odznaczamy Skeleton i Objects. Zaznaczamy, odznaczamy i przeciągamy. Znowu tworzymy grupę. Możemy również klikając prawym w okienku i Create Group. Tutaj warto odznaczyć Pick Geometry. Dzięki temu nie będzie możliwości, żeby zaznaczyć geometrię w oknie podglądu. Ostatnią grupą, którą zrobimy, będzie grupa ze wszystkimi elementami. Taka zbiorcza. W tym celu zaznaczymy, używając przycisku spacja, prawy przycisk myszy, klikając na nadrzędny element w hierarchii, zaznaczamy wszystkie elementy i tworzymy grupę, nazywamy ją All. Potem pozostaje nam przypisanie podrzędnych grup do grupy All. Po lewej stronie w okienku przyciągamy je do All, a tutaj robi nam się takie drzewko. Teraz jak na przykład klikniemy All w Show, ukryjemy wszystkie elementy. Dalej dla wygody warto poprawić sobie również widoczność kości postaci. W tym celu zaznaczmy kości używając wcześniej utworzonej grupy, po prostu na nie klikamy. Potem przejdźmy do właściwości, znajdźmy zakładkę Skeleton Node Settings i właściwością Size zwiększamy kości w podglądzie. Zróbmy tak po prostu, żeby było nam wygodnie. Następnie zaznaczmy osobno dłonie. Najpierw klikam dwa razy lewym przyciskiem w tło, żeby je odznaczyć. Potem lewym przyciskiem zaznaczam je i używając spacji odznaczam nadgarstek. Robię to samo z kolejną dłonią. Używając spacji lewego przycisku zaznaczam dłoń, także używając spacji lewego przycisku odznaczam nadgarstek. Teraz przybliżmy się trochę. Możemy trochę zmniejszyć kości dłoni, żeby były lepiej widoczne. Z tak przygotowanym szkieletem będzie nam prościej animować i poprawiać animację.